Wiadomo, że my w Akademii też Jagiellonii mamy w pewnym sensie wyselekcjonowanych zawodników, mamy zupełnie inne możliwości niż mniejsze kluby i zupełnie inaczej też podchodzimy do kilku spraw, tak? Wiadomo, że jeśli jedziemy przykładowo na turniej, przykładowo w kategorii Orlika, to nie powiemy, że my nie jedziemy, żeby... i nie powiemy, że wygrywanie nie jest ważne. Ja nie mogę powiedzieć do zawodnika, że wygrywanie nie jest ważne. Dla mnie jako trenera ono nie jest ważne. Czy ja zajmę pierwsze miejsce, czy piąte, czy ja wrócę z pucharem, czy ja z tym pucharem nie wrócę, dla mnie to nie ma znaczenia. Niemniej jednak dla zawodnika samego w sobie to ma bardzo duże znaczenie. Oni chcą wygrywać. Grałeś w piłkę na pewno nie raz na podwórku za dzieciaka i nawet na tych grach podwórkowych, na klepowiskach oczywiście, bo takich boiska mieliśmy, nie mieliśmy możliwości korzystania z orlików. My graliśmy, żeby wygrać. My nie graliśmy po to, żeby się dobrze bawić, tylko my graliśmy, żeby wygrać. I ci chłopcy, jak my robimy grę, to bez względu, czy oni mają lat 8, 12 czy 20, jeśli jest gra, to każdy z nich chce wygrać. I jeśli my, trenerzy, będziemy też im wpajać i mówić, że wygrywanie nie jest ważne, no to my w pewnym sensie coś też w nich zabijamy. I dla mnie nie jest ważne, dla niego jest. I mówiąc, czy my traktujemy ich jak małych piłkarzy, czy to ciągle dzieci? Oczywiście to są ciągle dzieci. Niemniej jednak staramy się znaleźć odpowiednie środki treningowe, żeby te dzieci rozwijać, żeby te dzieci nabywały pewnych umiejętności, żeby te dzieci się rozwijały też jako ludzie, jako sportowcy, ale też jako piłkarze, bo przychodzą na treningi, żeby grać w piłkę. Oni to lubią, oni to kochają. I też mamy zrobić to, żeby właśnie byli też między innymi lepszymi piłkarzami, ale musimy pamiętać, że przede wszystkim na tym etapie musimy dążyć do tego, żeby piłka sprawiała przyjemność i żeby oni byli dobrymi ludźmi.